Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie w kurniku Kazika. W ten piękny zimowy dzień, który nas zaskoczył zimą. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz idę nakarmić kurki i przy okazji sprawdzić temperaturę, ponieważ temperatura się drastycznie zmieniła. Jak mogliśmy zaobserwować na termometrze, temperatura na zewnątrz wynosi około zera i dlatego bardzo jestem ciekaw, jaka temperatura panuje w kurniku przy dziesięciu kurkach. A z, y, przy okazji tego, że spadł świeży śnieg, będzie można zaobserwować, czy koło kurnika kręcił się jakiś lis, łasiczka albo inne zwierzę i sprawdzić, czy są na śniegu tropy. Ale nie ma nic. Ale nie ma nic i bardzo dobrze. Kury w kurniku czekają na Kazika. A Kazik już jest. A Kazik już jest. Oho, ho. Ale narobione. Ale narobione. Jak tam temperatura? Temperatura sześć i pół stopnia. Ale poidło, poidło się rozkleiło. No niedobrze, niedobrze. Trzeba tutaj trochę posprzątać. Tak, tak. Już wam daję jeść. Dzisiaj kury na śniadanie dostają mielone, mieloną mieszankę zbóż, przemieszaną z całymi ziarnami pszenicy. Smacznego. No i okej. <clears throat> Temperaturka sprawdzona. Można uznać, że inwentarz nakarmiony. Więc w tym odcinku to już wszystko. Mówił do Was Kazik. Teraz idę dawać w gazik, a my widzimy się w następnym odcinku.